No tak, więc to co, to, co ta wystawa może zaoferować, to, co ja też chciałabym zaoferować widzom, no to na pewno taki szczodry gest i zaproszenie do wejścia w bardzo intymne jakieś rejestry naszej pracy. I mo-, znaczy myślę, że naszej, dlatego że inni też tutaj takim, taki gest wykonują, tak? I no dla mnie jest to na pewno jakby, ja musiałam rozebrać na części pierwsze swój projekt i w pewnym sensie pozwolić innym wejść w taki obszar, który dotąd e, trzymałam <laughs> dla siebie e, razem z Anią. E, no i tutaj jakby on został e, udostępniony, te, te materiały zostały udostępnione, zostały udostępnione nasze prywatne e, rysunki z pracy, e, w których e, radzimy sobie z, czy tam tworzymy mapy emocjonalne naszego ciała. I mi się wydaje, że to jest też bardzo, um, to stwarza jakąś taką możliwość no właśnie niebezpiecznego kontaktu z, z, z tym, czym dla nas ta choreografia jest i pozwala rzeczywiście wejść w jakiś intymny e, kontakt e, e, z czymś, do czego normalnie widzowie nie mają dostępu. Więc e, serdecznie zapraszam na, czarne, na Czarnym w muzeum, które e, no nie wiem, może sprowokować do, do czegoś innych.